Księżna Kate pilnie zdementowała plotki. Na ważnej gali zetknęła się z pytaniami o metamorfozę. Księżna Kate od wielu lat jest w centrum zainteresowania publiczności. Żona następcy tronu zaskoczyła wszystkich, gdy we wrześniu pokazała się w jasnym blondzie. Fani ledwie ją poznali i od razu rozpoczęli plotkować na temat metamorfozy jej wyglądu. Teraz Kate postanowiła osobiście rozwiać wątpliwości. W rozmowie ze znaną aktorką ujawniła, dlaczego jej włosy zmieniły odcień. Życie księżnej Kate od lat interesuje wielbicieli rodziny królewskiej. Żona księcia Williama stała się ulubienicą publiczności, a co za tym idzie, każdy jej ruch jest szeroko omawiany w mediach. Długa nieobecność księżnej w przestrzeni publicznej spowodowana chorobą sprawiła, że zainteresowanie nią jeszcze bardziej wzrosło. Nic więc dziwnego, że gdy we wrześniu bieżącego roku pojawiła się w blondzie, rozgorzały dyskusje o przyczynach nagłej zmiany wyglądu. Teraz wyszło na jaw, że wcale nie jest tak, jak wszyscy myśleli. Sekret włosów Kate wyszedł na jaw. Księżna ujawniła prawdę i ucięła plotki. Zmiana wyglądu księżnej Kate poruszyła jej fanów, którzy od września zachodzili w głowę, co się stało ze znajomymi ciemnymi puklami żony księcia Williama. Ze zdjęć, wykonanych pod koniec sierpnia w Balmoral, gdzie brytyjska rodzina królewska tradycyjnie spędzała wakacje, można było wysnuć wniosek, że księżna Kate stała się blondynką. Wówczas w sieci pojawiały się daleko idące domysły dotyczące nowej fryzury Kate. Wydawało się bowiem, że objętość włosów ukochanej Williama również się zmieniła, a na pewno znacząco zwiększyła. Podejrzewano, że księżna zdecydowała się na odświeżenie wyglądu po chorobie i zainwestowała w jasne doczepy. Temat wizualnej metamorfozy Kate zainteresował celebrytkę, która ostatnio spędzała czas w towarzystwie księżnej na gali charytatywnej Royal Variety Charity, która odbyła się dziewiętnastego listopada w Royal Albert Hall. Wówczas Sue Pollard postanowiła wprost zapytać księżną o jesienną zmianę wyglądu. Podobają mi się twoje włosy, wyglądają na dużo jaśniejsze, zwróciła się do księżnej Kate aktorka Sue Pollard, cytowana przed Daily Mail.
Ukochana Williama bez wahania podjęła temat i wyznała, że barwa jej włosów nie jest wynikiem żadnych zabiegów, a jedynie efektem długotrwałego wystawienia włosów na działanie promieni słonecznych. Kiedyś był brązowy, ale rozjaśnił się w słońcu, stwierdziła księżna, nawiązując do swojego jaśniejszego koloru włosów.